Dobra, ludzie. Dobra, otwieramy. O kurna. O, dobrze, mam to założone, bo mi chyba umarł, no.
Ej, ale zacząłem przecież nagrywać.
No właśnie o to mi chodzi, dlatego mówię.
To czemu się nie przywitałeś nawet?
A na starym YouTubie się witało? Nie sądzę.
A nie wiem.
Wrzucało się fajny filmik dla beki i co? No ludzie byli szczęśliwi, aniołki śpiewały, tańczyły, kurna. Wrzucają jakieś filmiki.
<gasps> Patrzcie, wsypuje on.
Kradną, nie? Od każdego.
Ale patrzcie, on
A tu jest, proszę, samo życie.
Patrzcie, on wsypuje.
To jest samo życie. Kurna, mleko jest skiśniałe, bo jakby nie było, to by nie działało.
Możemy wam dać, no, w opisie ten, no, przepis.
Co to jest, kurna? Tam. A nie, wydawało mi się, dobra.
Gdzie? To jest przepis na bombę, jakby co.
O kurna, ludzie. Tutaj będzie trzeba shake it, shake it zrobić chyba. Tak, Bonkola oglądałem kiedyś.
Jakby co, to jak chcecie, to napiszcie, to damy wam, no, w opisie, no, ten, no.
Kurna, co to było?
Składniki, tak?
Składniki to są wszystkie. Skiśniałe mleko i proszek do pieczenia. Kurna.
Ale powiedz, ile tego mamy, tego proszka do pieczenia.
6 paczek.
No właśnie!
Spokojnie, to nie było drogie.
Zobaczcie, jakie to pełne! Nie wiem, czy widzicie.
Wiecie co? Myślę, że to już wystarczająco jest.
Ej, ale to pełne.
Zagrajmy w grę. Czekajcie, zagrajmy w grę. To czekajcie, to nagrywaj mnie, no. Dobra, możesz twarz i tak to zabluruję. To tak, zagrajmy w grę. Nazywa się... A zobaczycie. Zresztą, kogo to obchodzi, jak się nazywa. W każdym razie, o to w niej chodzi, czekajcie. Oj!
<laughs>
Dobra, dobra. O, już. O kurna, to gazuje już powoli się. Kurna, zamykaj to! Robert! Znaczy, Wit!
Jakby to, Robert, to nie moje imię.
No. Dobra, ale weź to, weź, bo to jeszcze pełne jest, to wiesz. Damy do mojej kuchni, mi się przyda w sumie.
Nie, nie, połóż gdzieś.
Ja kucharzem jestem, nie? To mi się to przyda. I dlatego znam działanie tego.
Dawaj, shake it, shake it.
Ale weź to na bok, bo ja nie chcę tutaj śmiecić, nie? Dobra, mamy. To teraz tak. Shake it, shake it.
To jest on gigachat, jakby co. To już trwa 2 minuty.
O kurde! Jak się napozowało, ludzie!
Nie da się już jak wtedy tak ścisnąć?
Kurna, se zobacz!
Ja tego się...
Dobra, twoja kolejna shake it, shake it. Czekaj, czekaj, człowieku! A gigachat totem zapomniałeś?
Poczekaj.
No załóż gigachat totem, no. Przyda ci się.
Pijak.
Siebie jest, kurna. To jest zwykłe mleko przecież. No może nie zwykłe mleko, bo to... Dobra, dawaj. Shake it, shake it.
Dawaj mocniej! Mega mocniej! A nie, tak weź trochę wyżej, tak wyżej, do góry i w dół, tak. O, coś w tym stylu, no. Czekaj, daj, może ja to zrobię. Czekaj. Trzymaj. Daj totem of Giga Chad. Przepraszamy, widz wyłączył nagranie przez chwilę. O, nic nie widzę.
Ej, a jak spróbuj ścisnąć mleko.
Co?
Spróbuj ścisnąć mleko.
Kurna, z całej siły.
Widzicie, on cały czas się... No.
Ja kurna hantle kiedyś podnosiłem. Nie. Ja się czułem jak jakiś pudzian normalnie.
No właśnie. To on, to.
Dobra, wiecie co? Myślę, że jest tylko jeden sposób teraz.
Nie, nie!
Ale nie, trzeba więcej proszku.
To kapie.
Kurwa! O kurwa! Nie, mnie chyba! O nie, to się leje! No.
Dawaj, pół!
Więcej sypujemy! Czekajcie! Trzeba jeszcze coś zrobić! Oj!
<laughs> Ale nie w moją stronę jakby co nie rzucaj, dobra? Bo ja mam nowe ubrania.
Ale ty też będziesz rzucał. Ja też mam nowe ubrania, ale trudno. To się wypierze, nie? Tylko wali jak menel pod Biedronką.
Bym to wolał
<laughs> Kurna, nie.
i w rzece się wykąpać.
Człowieku. To, że jesteśmy na odludziu praktycznie, to nie oznacza, że tego. Kurna. Co to jest, to ja nie wiem, nie? Takie fajne buciki teraz stracone zostały tutaj.
Ja, moje też, ale moi...
Twoje nie zostały, bo ty kurna jesteś kamerzystą tutaj bardziej. Ty nic nie robisz, ty tylko bardziej gadasz za kamerą. Wieściak numer 10, o.
Ej, ale dobra,
Dobra!
Dobra, nie w moją stronę na razie, dobra?
Poczekaj, bo nie zamknąłem dobrze. Dobra, teraz jest zamknięte dobrze!
Dobra, naprzód będziesz rzucał, patrzcie.
Kurna, bo tu ciśnienie ucieka.
Dawaj naprzód.
Co to kurna było?
Nie, nic.
Jakieś gimbusy tu latają chyba.
Dawaj do przodu, a nie do mnie, jakby co.
Dobra, papier, kamień, nożyce, kto tym rzuca?
Nie!
Tak, kurna. No dawaj, lewą ręką.
Dobra. Trzy, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Kurna, gnoju.
<laughs> Dobra.
Gnoju.
Którą ty stronę lecisz? Za mną masz być chyba.
Ale nie wrzucaj we mnie.
O ten kamień!
O jest.
Czekajcie jeszcze. Kurna, bym water bottle flipa zrobił.
Water butterfly. Ej, no nie tak.
A jak?
Tylko nie tak.
Dobra, jest mocno.
Jak ja sobie teraz robię.
Kurna, twoja kolej. Znaczy nie, papier, kamień, nożyce znowu.
Papier, kamień, nóż.
A nie, czekaj, bo ja mam ręcznik taki.
Nieważne.
Ja już nie będę brał tej kamery, bo wiesz, jak to się skończy. Dobrze się nie skończy.
Tam znowu. Dawaj tą drugą ręką.
Kurna, człowieku! Będziemy musieli tam pójść zaraz, kurna, żeby się umyć. Dobra, tego się prawie ścisnąć nie da, dobra.
A wtedy się dało?
Pierdzielnę to o kamień. Jest, kurna! Udało się!
Patrz!
Bomba pękła! Dobra, koniec.
Patrzcie, tam to jest!
Kurna, sztam!
<laughs>
Co jest? Ja nie, bo tu jest kurna woda, to ja tu nie polecę po to, nie?
Przeskoczysz, to też nie.
Też nie przeskoczę. Wygląda na to, że tam zostanie to.
A tu chyba nie ma.
Wygląda na to, że to tam zostanie. No cóż, nie no, jest woda, widać tam. Dobra, koniec tego. Fajnie było. YouTuberzy, taka wiadomość do was. Nagrywajcie taki content, to jest samo życie, to jest najlepsze, kurde. No, po prostu niszczycie YouTube'a, no. Kiedyś było lepiej na YouTube. Spójrzcie sobie, odcinek na przykład 10, 11, może 14 lat temu. To o wiele lepsze było. Takie coś właśnie.
No właśnie, patrzcie, na przykład takie rzeczy się robiło.